Rozpoczęliśmy druk przyłbic ochronnych dla wszystkich potrzebujących, nie tylko szpitali, nie tylko pogotowia ratunkowego, ale także i strażaków, i D P S-ów, i policji. No, jesteśmy dzisiaj na poziomie wyprodukowania tysiąc pięćset sztuk. To myślę już znacząca ilość, szczególnie że zaczęliśmy od dwudziestego trzeciego marca. Włączyliśmy się do tej akcji. Myślę, że to jest dosyć dużo, już powoli, powoli kolejki się u nas kończą. No i jeszcze wszystkich nie obsłużyliśmy. Myślę, że przyszły tydzień już tych największych odbiorców szpitali dostarczymy wszystko, co jest dla nich potrzebne. Część pieniędzy przekazujemy z własnego budżetu, bo trzeba pamiętać, że Politechnika Koszalińska jest instytucją budżetową i właściwie cała nasza dotacja pochodzi z podatków od przedsiębiorców i od wszystkich ludzi, którzy płacą podatki. Więc to jest też nasza misja i nasz wkład w to, w tą walkę z koronawirusem. Oprócz tego mamy trochę darczyńców, darczyńców. To są firmy, które dostarczyły nam materiały do druku i materiały do produkcji tych szyb ochronnych. To jest folia P E T. Folia P E T, ją otrzymaliśmy nieodpłatnie od firmy z Dąbrowy Górniczej i z Aleksandra Kujawskiego. Jest to firma V I P i firma G T X. Także dostaliśmy rolkę od tutaj miejscowej firmy z Mścic, blisko od Chin Opakowania. To nasz absolwent do nas zadzwonił. Jest jego ojciec właścicielem, on skończył u nas studia i, i zaproponował sam pomoc, za to bardzo serdecznie dziękujemy. Oprócz tego radni gminy Kołobrzeg też włączyli się w akcję, bo sam jestem radnym, więc muszę tu pochwalić kolegów. Tomek Czechowicz zorganizował akcję szycia maseczek. Te maseczki są szyte na potęgę, już tysiąc sztuk zostały wyprodukowane. Maseczki wielokrotnego użytku dla każdego mieszkańca gminy Kołobrzeg. Wójt gminy Kołobrzeg koordynuje te akcje wszystkie telefonicznie. Mamy ustawiony mostek dzięki firmie Orange i Tomkowi Czechowiczowi. Mamy konferencję trzy razy w tygodniu telefoniczną, gdzie wszyscy jesteśmy połączeni z wójtem i dyskutujemy na temat no, przyszłości gminy Kołobrzeg, nie tylko teraz, ale co będzie po koronawirusie. Wiemy, że wpływy z podatków będą marginalne, czyli inwestycje, inwestycje w gminie Kołobrzeg będą zamrożone przynajmniej na rok, jak nie dłużej, na dwa lata. Więc te, które są rozpoczęte i które mają ogłoszone przetargi zabudżetowane, są, to, są realizowane, ale przyszłe stoją pod dużym znakiem zapytania. Nie wiemy, jak będzie wyglądał sezon.
Nie wiemy, jak będą wpływy z podatków, nie wiemy też, jak utrzymają się na rynku firmy turystyczne, które u nas w gminie się znajdują i nie jest ich mało. Jeszcze dodam tylko, że przy cięciu tych szyb z pleksy pomaga nam Wydział, Wydział Wzornictwa Grzesiu Robakowski. Pomagają nam składać dwie panie tutaj z biura rektora, pani Teresa Turowska i Katarzyna Murawska. I dodatkowo pomaga nam wycinać szyby firma z Kołobrzegu, wydawnictwo Kamera. Serdecznie pozdrawiamy kolegów z Kamery. Marcin Gauer stoi na straży i zawsze jak jest potrzebna większa ilość folii, pomaga nam docinać, bo tych zamówień jest tak dużo, że naprawdę potrzebujemy tej folii trzysta, czterysta czasami dziennie, żeby poskładać wszystkie przyłbice.